Siemano, dzisiaj będziemy sobie y, robić, no będziemy po prostu odnawiać chorzowską, bo troszkę jest zepsuta chorzowska i będziemy ją teraz odnawiać i nie wiem, no zobaczymy potem. Dobra. Seba tam nie gada, że coś tam będzie sypał. No i po prostu odnawiamy chorzowską, dajcie sobie łapę. Będą takie filmy, no trochę takich filmów będzie, więc no, dajcie suba, łapę i lecimy z budowaniem. Dobra, już skończyłem grabić. Już tutaj trasę zrobiłem. No widać, jak jest zgrabiona. Y, Tam jest mały gap, około trzy metry ma. Tu jest siedmiometrówka, tak na oko, no siedem. Jak, jak ten gap ma osiem, to to ma z siedem. Tutaj już jest zgrabione, bo chłopaki zgrabili. Czekajcie, bo słońce. A tam dalej to nie będzie chyba widać, ale tam jest drop i tak dalej. A teraz będę brał się za ośmiometrówkę i macie tutaj timelapsa. Już tutaj trochę e, rozkopałem, znaczy no, zgrabiłem. Już tutaj trochę zgrabiłem. Tutaj, znaczy no tutaj aż tak nie, ale tutaj jeszcze będziemy poszerzać. Tam jeszcze zgrabię i zrobimy tam case pada. Siema! I nie wiem co, i no będziemy coś jeszcze robić, zobaczymy co. I nie było timelapsa, sorry.
Okay, Marek first, Alan second, Mati third. Okay, Mareczek tabletop, Alan flat. And Mati nose and case. Oh my god.
Oj, czy on poleci? Nie poleci. Dobra, yy, dołączył do nas Tymek. I a, Łukasza to już widzieliście na nagraniach, jak skaczeliśmy. I teraz, yy, no, Gutek robi to. Ja yy, będę robił ośmiometrówkę, poszerzał wybicie, wybicie i lądowanie. Tam Seba y, robi tamtego gapa, a tu Mareczek robi tego gapa. O, pozdro. <laughs>
Ej, dobra, jest!
Ta.
Dawaj! Teraz się wyglebiłem. Mareczek leci. Mareczek leci. Wow! Jo, dobra, dobra.
Wow! Żyjesz? Minuta ciszy!
Minuta ciszy! O, o, upamiętnimy je! Teraz, kurde. Teraz mieliście, jak skaczemy siedmiometrówkę. Teraz poprawiamy ośmiometrówkę. Już tutaj trochę zasypałem, no ale skakałem to, to jeszcze nie tak dużo, to jest zasypane. Poszerzymy gdzieś dotąd. Tam to też musimy poszerzyć. I no, i trzeba to trochę wygładzić. Dobra, Mareczek teraz leci ośmiometrówkę, zaraz ja będę leciał. Mam nadzieję, że on się nie rozwali, a jak się rozwali, to trochę słabo, ale dobra.
Się rozwali, to będę już z wami jeździć.
No, jak się rozwali, to on będzie z nami.
Ja nie chcę.
Dobra, już nie będę gadał, już niech leci. Oby się nie rozwalił. Dobra, ja lecę z nim, mam to gdzieś.
Oh my god, gaps. Wow. Okay, this was
Dobra, to już koniec na dziś. Widzimy się już niebawem. Wyglebiłem się. Nie było to nagrane, ale się wyglebiłem. No i co, widzimy się już niedługo. Siema.